Tym razem w nieco innej scenerii Piotr Skucha postanowił zaprezentować inną formę sztuki kabaretowej. Stand-up, bo o nim mowa, w ostatnich czasach stał się bardzo popularną formą postrzegania oraz komentowania w ciekawy i często dobitny sposób otaczającej nas rzeczywistości. Obok gospodarza sceny Piotra Skuchy na scenie auli mieszczącej się na terenie Liceum imienia Mikołaja Reja wystąpili Ewa Błachnio, Anna Paluszik, Michał Pałubski oraz Robert Głąbica.
Czy tu się chla? Nie można. Ja wiem, że ktoś tutaj wniósł pewnie sobie te buty normalnie przecież, prawda? Jesteśmy w Polsce, nie? Każdy chla. Przecież wiadomo, ja również, dlatego będę gadał krótko i potem się zwijam gdzieś do baru, nie? <laughs> Wiadomo, każdy sobie lubi wypić, nie?
Jak byłem młody, bardzo chciałem, żeby zatańczyła dla mnie dziewczyna w klubie Go-Go. Ja jestem z Piotrkowa Trybunalskiego, jakie pochodzenie, takie marzenia. Ale i powiedziałem o tym moim kolegom z kabaretu, oni powiedzieli: Michał, spełnimy twoje marzenie, spełnimy. I wzięli mnie do klubu w mieście seksu i biznesu, w Wiśle. Wjeżdżamy do tego klubu, jest rura, ja podchodzę do właściciela, mówię: tańczą dziewczyny? On mówi: tańczą, ale są na wyjeździe. Żebyście skumali, co to był za klub. I wiecie, i nagle przechodzi półnaga dziewczyna, ja mówię, a ona? On mówi, a nie, to jest Sandra, Sandra się przyucza. Myślę, do czego tu się kuźwa przyuczać? Ale zobaczyłem, że Sandra ma na sutku naklejkę Sandra uczę się, także odpuściłem. Usiedliśmy sobie przy stoliczku, czekając, aż dziewczyny wrócą z wyjazdu. I wtedy Sandra uznała, że to ona spełni moje marzenie. Podeszła do rury, zrobiła złapała udami na górze rurę, puściła ręce i uda nie wytrzymały. My tak wstaliśmy od stolika, usłyszeliśmy z ziemi takie aaaa. Zrozumieliśmy, że Sandra żyje. I wtedy jeden z nas powiedział: panowie, proponuję brawa. Nie, nie! Właśnie nie o takie reakcje mi chodzi, że ja rozpierdzielę żart, a wy zrobicie okej, niech ma, nie? Z mojej strony obiecuję wam, że nie będę palił dowcipów. No bo mamy takich znajomych, nie? Macie takich znajomych, co jarają dowcipy? Takiego wujka Staszka, kurwa. Na imprezie on, chodź, chodź, opowiem ci coś fajnego i ty masz takie... Pyteczkę to było, pyteczkę kurwa. Ja miałem taką dziewczynę. Ona jarała dowcipy, ale miała jeszcze jedną cechę. Próbowała je uratować.
Przed wami jedyna niepowtarzalna Ewa Błachnio!
Nie spać, zwiedzać! Siema, M.Reja Bielsko-Biała! No jaram się, słuchajcie, każdym występem jak pojebana wam powiem. Jezus ma, odkąd nas puścili, przysięgam wam, każdy występ ja po prostu cały dzień taka podupcona chodzę. Ty. Sztosik! A puścili nas w czerwcu, ale nie wiadomo kiedy zamkną, ty. Puścili, puścili. A ile razy oni nas zamykali, ty? Po którym? Po 600 lockdownie oni nas puścili. My normalnie teraz jesteśmy jak taka rasowa recydywa. Oczywiście sami grypsujący, zero cweli. Żeby nie było. Dobrze was widzieć. Jaki czas. A w ogóle ja w życiu jeszcze nie grałam w Bielsko-Białej. Ja dobrze to odmieniam? Zajebiście, nie? Jezus, jak ja odmienię? To tutaj coś takiego, ta scena coś tak strzelała, nie? Jak podupcona też. Jezus, przeszła. Rozładowałam scenę. Nie, bo się bałam wejść. Mówię, Boże, to jest podłączone do prądu. Nie wiadomo, gdzie jest koniec kabla. Może to się w Brzeszczach kończy, ty.
Jesteśmy przekonani, że przedsięwzięcie pod tytułem Bielska Scena Stand-upowa na stałe i z wielkim sukcesem zagości w naszym mieście.